Czy chcesz się dowiedzieć, jak w rok czasu zbudowałem strukturę na kilka tysięcy osób i jednocześnie zostałem pierwszym dyrektorem SativaLife? Nazywam się Tomasz Lissowski i zapraszam Cię do wysłuchania mojej historii. Swoją przygodę z marketingiem sieciowym rozpocząłem kilka lat temu, mieszkając jeszcze w Anglii. Zwyczajnie znudzony życiem na emigracji, rozpocząłem poszukiwania sposobu zarabiania online, bo miałem dość miejsca, w którym się znalazłem. Byłem też już kilka lat po swoim pierwszym bankructwie, bez perspektyw spłaty długów. Pierwsze, co zobaczyłem w tej branży, to możliwości niczym nieograniczone, dzięki czemu miałem wizję, że moje życie może zmienić się na lepsze. Okazało się jednak, że muszę się wiele nauczyć i przede wszystkim myśleć inaczej niż do tej pory. Wysokie zarobki oraz sukcesy innych ludzi bardzo mnie motywowały do nauki, a przede wszystkim do działania. Zanim jednak rozpocząłem współpracę z SativaLife, musiałem ponieść kolejną porażkę i znów poczułem się, jak to jest żyć bez pieniędzy. Nauczyło mnie to jednak, że nic co warte nie jest łatwe. Wiedziałem, że jeżeli teraz odpuszczę, już nigdy nie wrócę do network marketingu. Znalazłem się po raz kolejny na rozdrożu dróg. Byłem zupełnie sam. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku poznałem SativaLife. Początki nie były łatwe, a ja wystartowałem wolno. Jednakże wiedziałem, że to szansa dla mnie, by po raz kolejny, już mądrzej, zrobić coś spektakularnego. Miałem wizję, że z nową firmą jest szansa, by zaistnieć jako pionier, podczas gdy inni nie robią nic, ponieważ boją się ryzyka. Zawsze rozumiałem sprzedaż i z biegiem czasu dostrzegłem, że w marketingu online nie ma ograniczeń. To zupełnie inny styl życia na własnych warunkach. Postanowiłem więc włożyć całe serce umiejętności, które nabyłem w ponowny start. Siłę już miałem, ponieważ wstałem dwukrotnie z kolan, silniejszy, ale przede wszystkim mądrzejszy. Aby jednak odnieść widowiskowy sukces, trzeba coś więcej. Coś, co zawsze, nawet najgorszy sztorm, zaprowadzi mnie na właściwy kurs. Może to być wizja lub cel. Tym czymś była od zawsze dla mnie obietnica, którą złożyłem przed wyjazdem synowi, że zamieszkamy wspólnie na Teneryfie. Jeśli więc chcesz tego samego, to pamiętaj, że jak już zaczniesz, to nigdy przenigdy się nie poddawaj. Robisz to dla siebie i nikt ci nie będzie współczuł, jak odpuścisz, bo to nikogo nie interesuje, więc walcz o to, co dla ciebie ważne. Marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia.